Pomysł na jeżdżenie w rajdach samochodowych myślę, że się wziął stąd, że jako dziecko myślę, że każdy chłopiec chyba to jest jego jakimś takim marzeniem, żeby jeździć. Zresztą wydaje mi się, że jak się jest dzieckiem, to chłopcy raczej bawią się samochodzikami niż lalkami, więc chyba to jest jakoś tak spójne, że zawsze człowiek by chciał się spróbować, poczuć nie tylko adrenalinę, ale spróbować swoich sił za kierownicą. Myślę, że nie ma takiego człowieka, może mężczyzny, który nie chciałby się spróbować, że to jest jednak takie już w nas, gdzieś tam głęboko i każdy by chciał, a to, że w tym momencie nadarzyła się taka okazja, że mam szansę wystartować w tym Dakarze, to na pewno to jest coś, co zawsze na tym punkcie miałem jakiegoś takiego choplika i nigdy nie mogłem się w tym kierunku realizować, dlatego że byłem aktywnym sportowcem, skoczkiem i to jakby nie miało się ku siebie.